Dobry deń. Dobrodošli na kanal Medžuslovjanskogo języka. Vidite, ja jesm slyšal, što toj język jest razumlivy priblizno всем славянскоязычным людям bez učenia. No, jest tako zaisto? Ja jesm takože slyšal različne opinije od ljudi i oni govorili, što oni ne razumieju medžuslovjansky jezyk, ili što razumieju jeden tekst na medžuslovjanskom języku, no уже wtory tekst ne razumieju. Kako to jest możliwo? Ja w tutom epizodie budu ob tom govoriti. Iz kakogo powoda medžuslovjansky jezyk može biti nerozumlivy, što jest możliwo djelati s tym problemom i kako te problemy s rozumieniem są związane z medžuslovjanskim slovnikom. Dobrodošli. Ну, ja budu počinati od najwyższe prostych faktów. To znaczy, medžuslovjansky jezyk ne može biti 100% razumlivy bez učenia. Jest możliwo komunikować się w medžuslovjanskom języku, no jednočasno, ako by medžuslovjansky był 100% razumlivy bez učenia, to by znaczyło, što takože druge języki, słowiańskie języki są k sobie tako velmi bliske, što to jest praktično jeden 100% razumlivy język. A nu, możemo takože rekti, što mnogo ljudi ne znaje dostateczno dobro swojego rodnego języka i ich rodny język ne jest im 100% rozumliwy. W standardnych językach jest mnogo komplikowanej terminologije, tako kako botanika, različne rody zwierzew, potom mogą być rody rastlin i tako dalje. To jest velmi naučno i języki, standardy języczne velmi razliczają się w tom jeden od drugogo. S tom bude problem. Jest s tom problem takože w prirodnych, naturalnych standardach. To jest, no, Dielano naučnikami, biologami i tako dalje. W tom momencie medžuslovjansky projekt, no to prosto ne jest potrebno w medžuslovjanskom języku. Medžuslovjansky projekt jest jeszcze mlady i to ne bude 100% razumljivo. No i potom drugi dosti jasny fakt. Sunt tri tipy medžuslovjanskych ljudi. Prvy človjek prichodi i govori: „Wow, to jest velmi dobra ideja, ja vse to razumiem”. Potom prichodi wtory človjek i on govori: „No, tako i razumiem, i ne razumiem, no, jest neutralny”. A potom jest jeszcze trzeci człowiek i on prichodi i govori: „No, to jest głupość, ja nic to ne razumiem i ako niečto razumiem, ja takože ne razumiem i ne razumiem”. I to jest generalno obyčajny, normalny fenomen we всех językach. Ako ty ne chcesz rozumieti drugogo języka, ty ne budeš jego rozumieti. Ako człowiek ne rozumieje dobro niekako słowo, niekaką rzecz, on mógłby analizować w swojej głowie, co to znaczy, i domysliti się, no może być on prosto ne chce to delati, ili on myśli, że język medžuslovjansky bude 100% razumljiwy. Ako jest razumljiwy 90%, on уже govori, to ne jest razumljivo. I tak, potom jest jeszcze trzeci problem. To jest menszy problem. Możesz rozumieti słabo, za to, što twój mózg ne jest mnogo privyknieny k fonetike, k pretvarjanju słów iz drugogo języka na twój język. Ako człowiek ne uczył się mnogo drugich języków, ako człowiek ne słyszał mnogo drugich języków iz drugich krain, on może imieti mniej elastyczny mózg i toj mózg potrzebuje privykati nemnogo k tomu. Tu jest takowy interesny fakt. Ja jesm słyszał, że w Szwecji jest takowy kurs w szkolach. Jest możliwo uczyti się razlik medžu Skandinawskimi językami. Człowiek prichodi na toj kurs i może naučiti se, čto, na primjer, Norwegi izgovarjaju nemnogo inače od Švedov. I potom człowiek uči se ob tych fonetičnych razlikach i 10 časin to jest dostateczno, da by powyšiti razumienie drugogo skandinawskogo języka 50%. Tako ja jesm čital, no ja ne znam, jest li tako zaisto, ne studioval, ne pregledal jesm to mnogo. Toj problem mogą imieti glavno ljudi iz Čehije i iz Poljskoj krajiny. Tam fonetika jest, no, dosti različna. Oni budu razumieti, no im može biti bude potreba više analizovati, osoblivo Poljaki imaju velmi fonetično različny język. I potom jeszcze posledni, no generalno najglavny, najważniejszy problem. Problem s slovnikom. To znači, aktualno s medžuslovjanskym slovnikom jest takova situacija. Ty możesz uvidjeti mnogo wariantov jednogo slova i ne jest nikako označeno, kako slovo jest najwyše, najširoko razumljivo na slovjanskych zemljach. To znači, pišeš w slovniku anglijsko slovo number i potom jest problem. Widiš četiri, pęć slov. Jest nomer, jest čislo, jest broj, a potom jeszcze w drugich językach jest lik ili liczba. Pytanie, kakovo slovo Tobie treba govoriti, da by biti široko razumljivym? To ne jest označeno. I toj problem jest s mnogymi slowami. I z kakogo powoda jest takowa situacija? Prosto na počętku, w czas tworjenja medžuslovjanskych slovnikov, byli dva ili tri slovniki. Byl slovnik medžuslovjansky od Stevena Radzikowskogo, leksikon medžuslovjansky, byl slovnik Vojtěcha Merunky, velmi maly slovnik, i byl takože može biti nekakowy slovnik od Slovio, no ja ne pomnju уже.
I ljude, tworenći toj slovnik, gledali na knižky, analizovali slova i izbirali te slova, ktore oni uznali kako najwyše razumljive. No jednočasno to jest samorazumno. Jedin človjek ne može znati tako dobro kako native speaker 13 slovjanskih językov. I byl problem iz togo powoda, što ti ljudi, tworenći slovnik, ne pisali, za čto oni izbrali, selekcionovali tako slovo, a ne nekakovo drugo slovo. Aktualno prosto my to ne znajemo i nikto to уже ne pamiętaje. Ja mogu govoriti meni je više razumljivo, zato što ja уже pamiętam, ja уже pomnju w mojej głowie, kakovo slovo jest široko razumljivo, a kako ne. No jednočasno prihodzi nowak i on to ne znaje. I potom zato on može izbrati, selekcionovati slovo razumljivo ili nerazumljivo. Aktualno to jest jedin iz velikih problemov medžuslovjanskogo projekta. No, potrebno jest takože pomnjeti, što medžuslovjansky projekt jest jeszcze relativno mlady. To jest takowy projekt dietę i jeszcze potreba jest mnogo razwiwati, mnogo analizovati i systematizovati. I уже my probujemo nekako razwiązati toj problem. Može biti ja budu ob tom djelati nekakovo oddzielno wideo, kako jest możliwo rozwiązati toj problem. No, ja mislim, što ja jesm dobro objasnil, za čto medžuslovjansky može biti nerazumljiwy i kakove su s tym problemy. Mi privatno jest velmi interesno, kako wysoko maksimalno bude razumljiwy medžuslovjansky język w momencie, gdy wse problemy z słownikom będą dobro analizowane i rozwiązane. I jeszcze pamiętajte, što ja jesm govoril ob rozumliwosti bez učenja. I zato, iz togo powoda Anglijsky język i druge medžunarodne języki i medžuslovjansky jezyk to jest drugi sektor. Za to što medžuslovjansky jezyk możesz rozumieti bez učenja, wyše ili menje, anglijsky ne możesz. Fundament medžuslovjanskogo jest na bliskosti slovjanskih językow i zato on može biti razumlivy bez učenja. A anglijsky język i druge medžunarodne języki izmijenjaju se. To zavisi od ekonomije, od polityki. Može biti za 10 ljet my budemo imieti medžunarodny język kitajsky, niemiecki, ja ne znam, liberlandsky. No i tak, chwała wam za poglądanie togo wideo i nechaj medžuslovjanska sila bude s wami.